Cześć wszystkim, tu WoWNiedzwiadek i witam was w kolejnym odcinku SimCity Zbudujmy Sobie Miasto. I chyba będzie to ostatni normalny odcinek, ponieważ serię zakończymy ogromnym timelapsem, który pokaże, jak nasze miasto się rozwinie. Zostało nam tyle, musimy dokończyć tutaj budo- budowę dróg i fabryk, ponieważ tutaj są wszystkie nasze fabryki. Dlaczego? Ponieważ w tą stronę wieje cały wiatr, więc całe te zanieczyszczenia z fabryk będą wywiewane gdzieś tam, gdzieś tam. A tam chyba nic nie ma nawet w regionie. Chwila. Nie, nic nie ma. Dalej jest jedna działka Clearwater, która jest dość oddalona, więc nie sądzę, żeby jakoś coś tam robiła. Dodatkowo nikt kompletnie tam nie mieszka. Dlatego też będziemy to robić. Dodatkowo zrobimy sobie tutaj kopalnię rudy. Tutaj i tutaj są składy rudy i chyba zrobimy gdzieś tutaj. Będzie trzeba wyburzyć tą tutaj drogę, tą i tą podejrzewam, żeby było tutaj dość dużo miejsca na rozbudowę tego. Yy, tak myślałem, w jaki sposób yy, ten cały olej surowy wysyłać i zbytnio się nie udaje, ponieważ, już wam to pokazuję, kiedy chcę wysłać miastu barter upominek, pokazuje mi, że ja w ogóle nie mam żadnego oleju. Zero, widzicie? Nie wiadomo czemu. Dlatego też zbudowałem sobie tutaj w mieście Przemysłowie skład handlowy. Zbudowałem? Zbudowałem? Nie zbudowałem, coś, co, coś cofnęło, ponieważ niestety mi się gra skraszowała przed chwilą. I jednak nie zbudowałem. Dlatego też zbudujemy sobie to już teraz, ponieważ chyba w taki sposób właśnie e, będzie można to rozwiązać. Skład handlowy zbudujemy sobie gdzieś tu i tą drogę już wiem, że będziemy musieli wywalić, żeby było miejsce na jakieś odpowiednie poprawki i na rozbudowę, ponieważ będzie trzeba od, oddzielne składy dla oddzielnych właśnie e, surowców robić. Dlatego też skład oleju kładziemy i skład rudy, który nam się przyda już niedługo. Tutaj jeszcze wyburzymy końcówkę drogi. Dodatkowo trzeba będzie opuszczone budynki rozwalić, gdzie są, gdzie są. Sniping mode activate. Gdzie są? Tu są wszystkie cztery. Bardzo ładnie, szybko to pójdzie. Brak wody. Jak to brak wody? A wy mi nie, powie- nie powiedzieliście, że mi brakuje wody. No gdzie? Gdzie brakuje wody? Tak, brakuje wody. Brakuje wody. Ale wy się nie martwcie, albowiem wasz burmistrz załatwi wam coś lepszego niż zwykłą wieżę ciśnień. Załatwi wam pompownię wody. Już, bum. Gdzie tu jest najwięcej? Gdzie tu jest najwięcej wody? Może być gdzieś tu. Gdzieś tu, gdzieś tu, gdzieś tu, gdzieś tu, gdzie, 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 gdzie.
Tu powiedzmy. Jest to dość blisko tutaj za zanieczyszczeń, ale też jeszcze chyba tego nie, nie dosięga. Hmm, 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 hmm. To chyba tutaj będzie naj-, naj-, najprościej i najlepiej. Dlatego też mam już mnóstwo nadwyżki i możemy resztę tych naszych wież ciśnień wyłączyć lub po prostu kompletnie wyburzyć, żeby było miejsce na coś innego fajnego. Dlatego też, gdzie są jeszcze, gdzie są jeszcze wieże ciśnień moje? Chyba była tylko jedna wieża ciśnień? Jak to? Aż tak nie pomyślałem? No dobra, może. Pożary, matko, co się tu dzieje? I tak mam dużo na-, nadwyżki wody, jak na razie, więc jest fajnie. Mnóstwo problemów zdrowotnych, więc postawimy sobie, nawet nie ma kliniki. Klinika nam wystarczy, bo mamy tam szpital jakiś wielki. Chyba... Nie, jest tutaj klinika, to, to co oni? Co oni mają problemy? To się postawi karetkę czy dwie. Kareteczka. O, druga karetka. I jeszcze dodamy. Nie dodamy. Ale chyba nie są przepełnione sale, nie? Eee, pojemność poczekalni dziesięć. Jest chyba ok. Mamy jednego z nadwyżki. Jest ok. Teraz zdrowie już jest naprawione, woda jest naprawiona, jest dużo nadwyżki, ścieki, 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 znowu problemy ze, ze ściekami. Damy sobie drugą tutaj, e, drugą rurę odpływową. Nie będziemy chyba oczyszczalni tutaj jak na razie brać, e, może zrobię to później. Ale tak, rozbudujemy sobie tutaj już, bo mamy troszkę pieniędzy, więc możemy sobie tutaj dokończyć budowę fabryk. O, o, piękne tutaj kwadraty, troszkę krzywo, ale u, wszystko jedno. To jest ta biedniejsza dzielnica, gdzie wszyscy pracują w pocie czoła, a nie się przyglądają, czy droga jest prosto. To je Polska. To je Polska. Okej, mamy jeszcze du-, dużo kasy, więc chyba nam wystarczy, żeby to już do końca zrobić. Zaraz zobaczymy, jak to pójdzie. E, dlatego też tutaj do końca już poprowadzę. Tutaj też do końca, tutaj też do końca. I chyba będą jeszcze dwa takie rządki. Ja, ja, jakie um-, A, bo to jest wysypisko. Czyli będziemy musieli to jakoś ła-, ładnie okrążyć. Powiedzmy, że tu. Tak, uda się. E, I tutaj będą te nasze kwadraciki. I powinno być całkiem ładnie. To tu już będzie, powiedzmy tak. O! Tu jeszcze będziemy mieli miejsce na mały taki kwadracik. O, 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 o. No powiedzmy. Idealnie. Idealnie po prostu. Okej, stawiajmy te nasze fabryki. Tutaj fabryka, tutaj, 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 tutaj. Wszędzie opuszczone budynki. Trzeba będzie to rozwalić właśnie tam przy fabrykach. Ciekawe, co się stało, że puścili. No ale cóż, zobaczymy za chwilę.
Co się stało? Co się stało? Co się stało? Pożar? Za mało odbiorców towarów. Uuu, a to jest problem. Ale, ale, ale. Zaraz się wszystko rozwiąże, ponieważ miasto Barter będzie przyjmować wszystko. Ulepsz sobie. Ratusz, bo czemu by nie. I, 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 i. Chyba czas postawić naszą kopalnię rudy. Dlatego też wchodzimy sobie w, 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 w kopalnictwo. I kopalnia rudy będzie, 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 będzie. Jeszcze raz mi pokażcie, gdzie to będzie, gdzie to będzie, gdzie to będzie. Tutaj. Okej. Wyburzmy sobie no może najpierw to. O, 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 gdzieś tak jakoś. O, powiedzmy, że tak. To jest opuszczony budynek na sprzedaż, więc zostawimy jak na razie. I budujemy, budujemy. Zmieści się to? Zmieści się. Ewentualnie się wyburzy jeszcze więcej. Ale chyba na razie to wystarczy. Jest nasza kopalnia rudy wielka. Pięknie. Dodamy jej jeszcze ładny znaczek. Daj ładny znaczek. Kopalnio. Kopalnio, daj ładny znaczek. Kopalnio. Kopalnio. Ulepszenia. Daj ładny znaczek. Tu może być ładny znaczek. O! Pięknie, tutaj na szczycie będzie ładny znaczek Ore. Kopalni Ore. Znak kopalni rudy. Dodajmy sobie jeszcze jedną ciężaróweczkę i jeden szyb budowy. Szyb budowy może być umieszczony gdzieś tutaj, dlatego też, jak mówiłem, będzie trzeba tą drogę niestety zlikwidować. Całe szczęście dużo rzeczy tutaj nie ma przy tej drodze, dlatego też nie będę się czuł źle, kiedy będę niszczył ludziom życia. Yy, szyb budowy jeden i chyba wystarczy jak na razie. Tutaj problemy z miastem, problemy ze zdrowiem. siedem zgonów, już mniej niż wcześniej, ale i tak nie jest aż tak dobrze. Yy, jakie jest ogólne zadowolenie u nas tutaj? Jakie jest, jakie jest? Nie jest złe, tutaj tylko z fabrykami jest mały problem i jest mały problem tutaj. Nie mają pieniędzy. Eee, tu się też są nieszczęśliwi, trzeba opuścić to miasto śmieci. Śmierci, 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 czy śmieci? Śmierci. Czyli trzeba zrobić sobie drugą klinikę tutaj na górze, podejrzewam. I wszystko będzie już dobrze. Wszystko będzie dobrze, okej. I co? Jeszcze coś można tutaj zrobić ciekawego? Mamy już kopalnię, mamy już drugą kopalnię, mamy już kopalnię yy, rudy i mamy szyb naftowy, który wy-, wydobywa nam olej. Wszystko tutaj jest, yy, w-, o, olej surowy jest tutaj już. I zarządzaj, eksportujemy. Eksportujemy wszystko i dostajemy pieniądze z tego. Tyle dochodów będzie, że świetnie. Ogólnie, z tego co wiem, właśnie z handlu można najwięcej yy, przychodów dostać yy, w tej grze, dlatego też będziemy samowystarczalni, nie będziemy musieli tutaj się bawić jakimiś yy, rynkowymi rzeczami, sprzedawać yy, drożej, kupować taniej yy, i będziemy czysty dochód. Patrzcie, dziesięć tysięcy, dziesięć tysięcy na godzinę, a do tego dochodzi nam jeszcze siedem tysięcy bodajże, chwila. Ile, ile, ile? Pokażcie mi to. Zarządzaj.
dziewięć tysięcy simoleonów za tysiąc, yy, za, za, za jedną tonę chyba, tak? I za dziesięć jest siedem i pół tysiąca. Okej. A co jest za składy, tak? No dobrze. No dobrze. Tak więc wszystko jest tutaj transportowane, jest fajnie, jest fajnie. I rzućmy ostatnim chyba już yy, wzrokiem, jak to się mówi? Ostatnim spojrzeniem może, coś takiego, na nasze miasto. Na nasze miasto, ponieważ już w następnym odcinku, ostatnim, podsumowującym, zmieni się nie, nie do poznania. Może powiem coś na sam koniec tego wszystkiego o grze, ponieważ podejrzewam, że w tym timelapsie nie będzie mojego komentarzu głosowego, chyba że na sam koniec. Gra podoba mi się, bardzo mi się podoba. Yy, tak naprawdę jedną z najlepszych tej rzeczy jest sam silnik gry, ten gl-, cały Glassbox, który tutaj w bardzo realistyczny i ciekawy sposób, yy, pokazuje życie tych simów, yy, i, yy, właśnie zachowuje się, jakby to było prawdziwe miasto. Yy, minusami jest oczywiście małe tutaj miejsce na rozbudowę, yy, oraz to, że ta interakcja między miastami nie jest aż tak dobra. Pomijając to, że jeżeli kupicie to w przyszłości, to może być tak, że E A wam wyłączy serwery i koniec, nie macie jak grać. Patrzcie, jak nam dochód rośnie, patrzcie, ile pieniędzy. Wszystko możemy teraz postawić. Tak więc, no cóż, to chyba tyle. Mam nadzieję, że cała seria wam się spodobała. Zapraszam was już niedługo na ostatni odcinek. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że wszystko wam się spodobało. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie jakieś słowa miłe. Może jak wam się nie spodobało, zostawcie jakieś niemiłe. Ale oczywiście powiedzcie, co było źle, co można by było poprawić i tak dalej, i tak dalej. Do zobaczenia, cześć! Patrzcie, ile kasy.